Dzień dobry. O, jest już prezentacja. No jest mi niezmiernie miło, to wielki zaszczyt dla mnie, że mogę przed Państwem tu wystąpić. Jeszcze po tak wspaniałym przywitaniu przez Roberta. Proszę mi wybaczyć, jeżeli będę mówił nieskładnie albo będę miał chwilę na zastanowienie, bo mam za sobą 2 dni ekstremalnego wysiłku i jeszcze nie zregenerowałem się dobrze. Tak, ja nazywam się Grzegorz Kleszcz. No, moje nazwisko, imię było utrapieniem dla speakerów na zawodach i w telewizji. Nazywali mnie Kleks, albo w ogóle wymówienie imienia Grzegorz albo Kleszcz dla obcokrajowca to była dla nich istna tortura. Nazywam się Grzegorz Kleszcz, tak jak wspomniał Robert, trzykrotnie startowałem na Igrzyskach Olimpijskich. Byłem przez wiele lat reprezentantem Polski od 1994 roku. Zdobywałem tytuł mistrza Polski, mistrza świata juniorów, byłem rekordzistą Polski, drużynowym mistrzem Polski wielokrotnie, medalistą Mistrzostw Europy, mistrzem świata akademickim, no i przede wszystkim 3 razy startowałem na igrzyskach, co jest naprawdę niezwykłym przeżyciem. Jestem po prostu zbiorem anegdot olimpijskich, także koledzy prosili mnie, żebym napisał książkę, ale po prostu większość się nie nadaje do druku, <laughs> dlatego proszę? Trzeba napisać, tak? No postaram się. Nie wiem, co na to koledzy powiedzą. W każdym razie tak, muszę zmienić slajd, ale zanim zmienię slajd, to jeszcze coś powiem króciutko o sobie może. Nie, o sobie to... jeszcze powiem tyle, że ze sportem miałem wiele wspólnego, bo oprócz tego, że ja jestem sztangistą, to studiowałem na Akademii Wychowania Fizycznego, później podyplomowo robiłem studia menadżerskie, też właśnie menadżer w instytucjach sportowych, także pracowałem trochę jako menadżer, teraz prowadzę klub sportowy w Józefowie. No i pewnie Państwo się zastanawiacie, bo tak, sport jako sposób dbania o zdrowie. No i jak usłyszeliście pewnie podnoszenie ciężarów, to pomyśleliście, że organizatorzy chyba się pomylili. Proszę sobie wyobrazić, jak ja przychodzę do szkoły, są mamy, i ja mówię do nich, no, że chciałem zaprosić pani córkę na zajęcia w podnoszeniu ciężarów albo pani synka, to mama się zastanawia, czy mnie walnąć torbą, czy po prostu. Ale powiem coś takiego, chciałem złamać kilka stereotypów przede wszystkim. Ale zanim to zrobię, To jeszcze tytułem wstępu, bo <laughs> czas ucieka, ja mam dużo do powiedzenia, to też przelecę tak tylko po łebkach, że tak powiem. Zacznę od wstępu takiego, który pomaga zmotywować się do treningów. O. Cierpienie i przyjemność. Naszym życiem rządzą dwa uczucia. Cierpienie i przyjemność. Proszę się tak zastanowić. To właśnie strach przed cierpieniem powoduje, że ludzie mają nałogi, że ludzie są otyli, bo chcą zażywać przyjemności, boją się cierpienia. A w rezultacie cierpienie prowadzi do sukcesów, a przyjemności prowadzą do katastrofy. Zaraz wyjaśnię to króciutko, na czym to polega. No przypuśćmy, że mamy człowieka, który uwielbia jeść słodycze, w ogóle dużo jeść, jest bardzo otyły i u niego strach, jeżeli on widzi na przykład powiedzmy pączka czy jakiegoś hamburgera, to cierpienie, które on odczuwa, jeżeli nie zje tego, jest dla niego tak bolesne, że woli doświadczyć przyjemności i zjeść tego pączka. Zjeść te dania, które są szkodliwe dla jego zdrowia, po czym staje się po prostu ważyć 200 kilo, bo są tacy ludzie. Zamawia sobie w samolocie na przykład miejsce dla dwóch osób, bo on siebie nie nazywa otyły, tylko przestronny, <laughs> no właśnie, przestronny. Ale potem się okazuje, że jedno miejsce mu dali z przodu, drugie z tyłu samolotu i ten próg cierpienia powoduje to, że ten człowiek zaczyna myśleć, jak zrobić, żeby jego życie było lepsze, przyjemniejsze. No i wtedy zaczyna się druga faza. Małe cierpienie, małe cierpienie, małe cierpienie daje dużą przyjemność. Na czym to polega? Otóż na przestawieniu myślenia. Przestawieniu myślenia, że trening nie jest krzywdą dla nas, nie jest cierpieniem, tylko jest przyjemnością. Że to małe cierpienie do małego cierpienia daje duży, wielką, wielką, wielką przyjemność. Proszę Państwa, podnoszenie ciężarów, wysiłek, podnoszenie ciężarów, praca na siłowni, szczególnie robiąc dwa ćwiczenia, rwanie i podrzut, nieważne czy Państwo jesteście starzy, młodzi, oczywiście ciałem, bo duchem to wszyscy jesteśmy młodzi, ale czy jesteśmy wątłą dziewczyną, czy słabym chłopakiem, podnoszenie ciężarów wywołuje największy wyrzut HGH, hormonu wzrostu, w ogóle ćwiczenia siłowe, anaerobowe Powodują pięciokrotnie większy wyrzut hormonu wzrostu, który jest nazywany niż bieganie, na przykład ćwiczenia aerobowe, czyli takie bardzo tlenowe. Co daje HGH? To jest, tak jak wspomniałem, hormon młodości, eliksir młodości, ponieważ duże wydzielanie tego hormonu powoduje, że tłuszcz jest głównym źródłem energii, utrata podskórnej tkanki tłuszczowej, czyli po prostu zaczynamy mieć wspaniałą sylwetkę, chudsze, bardziej muskularne ciało i zatrzymanie efektu starzenia. I tutaj ekstremalne, krótkotrwałe wysiłki angażujące 80% naszych mięśni wymagają dłuższej regeneracji niż trening cardio, biegowy. Konieczne jest dostarczanie dużej ilości tlenu do procesów odbudowy. Energia do tych procesów pobierana jest z tłuszczy. Co za tym idzie, spalanie tkanki tłuszczowej odbywa się nawet 24 godziny po treningu. Także druga rzecz, bardzo fajna w treningu podnoszenia ciężarów, to jest to, że to nie wymaga dużo czasu. Te dwie techniki, już momencik, tak, te dwie techniki, bo wcześniej był slajd o crossficie, ale do tego wrócę. Te dwie techniki mają to do siebie, że jest to trening holistyczny, który powiedzmy w swojej strukturze, w swojej indywidualności, ten trening ma to do siebie, że dwie techniki, które Państwo na koniec w krótkim filmiku z mojego sprawdzianu zobaczą, jak to wygląda. Oczywiście nie zachęcam Państwa do dźwigania takich ciężarów, ale ciężarów, które sprawiają Państwu jakiś problem. I do nauki. Teraz jest dużo szkół właśnie z crossfitem, które nauczają podnoszenia ciężarów, ale nie tak jak my, fachowcy. Myślę, że my najlepiej potrafimy nauczyć techniki. I teraz tak, to możecie Państwo wykonywać nawet w domu, ponieważ wystarczy sztanga, trochę fajerek, czyli kół do obciążenia i tak pół godziny trening, 15 minut na rwanie, 15 minut na podrzut, powoduje oprócz tego, że wydziela się ten hormon, o którym mówiłem, wzrostu, HGH, to dodatkowo zagęszczają się kości. Jest to problem starzejących się ludzi, że kości zaczynają być kruche, łamliwe, tracą swoją gęstość. Podnosząc ciężary, szczególnie to jest ważne dla kobiet, bo kobiety jeszcze bardziej w czasie po menopauzie kości u kobiet jeszcze bardziej stają się kruche. Także praca na sztandze u kobiety jest bardzo ważna. Wrócę do crossfitu. No to już mówiłem o tym. Tak. Drodzy Państwo, tutaj na wykładzie wcześniej była mowa o właśnie macy, o grzybach, także o O grzybach, zapomniałem, jak one się nazywają, ale państwo... Tak, reishi. Wspaniała rzecz. Maca i jeszcze te peruwiańskie, to maca peruwiańska. Tak, to są wspaniałe rzeczy. Ja właśnie też zachęcam, ja wziąłem sobie dla przykładu tylko proteinę, którą ja używam do budowy mięśni, bo tak jak powiedzieli prelegenci wcześniejsi, jest masę zalew na rynku różnego rodzaju syntetyków i tak dalej. Ja jako sportowiec musiałem używać tylko do tych ekstremalnych wyczynów, które musiałem robić, tylko rzeczy, tylko żywności i odżywek, które działały. Ja nie mogłem sobie pozwolić na jedzenie słabej jakości żywności, na niepicie dużych ilości wody, bo o tym też należy wspomnieć, że bardzo dużo ludzi potrafi cały dzień nie pić, pije kawy, tylko nie pije wody, tej naturalnej wody najzdrowszej, jaka jest. Ja bym mógł, o wodzie to mógłbym opowiadać godzinami, ale to nie mamy czasu na to. W każdym razie musimy używać przede wszystkim produktów naturalnych, takich jak maca, jak reishi. Tutaj ta proteina jest, w jej składzie są białka niepoddane żadnym procesom, białka właśnie kokosu, ziaren konopi, grochu. I przede wszystkim tutaj jest wyszczególnione, to nawet o tym nie wiedziałem wcześniej, bo od niedawna dopiero używam tej proteiny, że ziarna, w ogóle proteiny w grochu mają tyle właściwości, co tutaj Państwo macie w 12 punktach, ale najważniejsze jest białko grochu jest bogatsze w BCAA niż jakiekolwiek inne białka roślinne. Ja BCAA jako zawodnik dostarczałem sobie tylko w formie tabletek, aminokwasów, które mieliśmy w puszkach różnych firm. No i tam się zastanawialiśmy zawsze, jakie są najlepsze, a to wszystko było uzyskiwane przeważnie syntetycznie lub tam, no tej naturalności tam było niewiele, a właśnie tej naturalności trzeba szukać przede wszystkim, żeby budować tą siłę, masę mięśniową. I tutaj te substancje, te rośliny, które są w tym produkcie, właśnie są naturalne, nieprzetworzone i możemy sobie dostarczać te białka do budowy mięśni właśnie, bo bardzo jest ważne, sport to nie znaczy zdrowie za każdym razem, bo niektórzy właśnie uprawiają sport, a ten sport nie jest właściwy dla nich. I w tym momencie sport jest chorobą, ponieważ nie każdy może biegać długie dystanse, nie każdy może, nawet powiem tak, podnosić duże ciężary, ale małe ciężary, takie, które zagęszczają kości, które wzmacniają mięśnie, budują gorset grzbietowo-brzuszny, utrzymują kręgosłup w ryzach, że nie są, kręgosłup nie, przy Dam taki Państwu przykład. Jeden z naszych sponsorów przyszedł do mnie zapytać, jakie ćwiczenia mogę mu zalecić na kręgosłup, na bóle kręgosłupa, bo wypadł mu dysk, a on pracuje w biurze, siedzi przy komputerze. No to wszyscy mówią, podnoszenie ciężarów jest takie niezdrowe dla kręgosłupa, a pan wypadł mu dysk, bo po prostu siedział cały czas przy komputerze, poszedł pojeździć na rowerze i gdzieś na dołku, jak skoczył, to już nie mógł potem chodzić, tak? Także przede wszystkim, no i teraz coś jeszcze powiem ciekawego. Prowadzę klub sportowy w Józefowie i tutaj siedzi mój przyjaciel Robert Giedroś, wiceprezes firmy Belvedere, restauracji. Może Robert, jakbyś mógł się pokazać wszystkim. Pan Robert przychodzi właśnie, on na co dzień pracuje w biurze po wiele godzin, przychodzi do nas do klubu na treningi i robi właśnie te dwie techniki, rwanie i podrzut, żeby zneutralizować te problemy, które mogą wystąpić przez wielogodzinne siedzenie przy komputerze. Czuje się świetnie, lubi to, co robi. To jest, może on ograniczyć właśnie trening do krótkiego treningu, ale bardzo, bardzo intensywnego. I tu jest właśnie nasz plakat naszego klubu. Ja na co dzień prowadzę zajęcia, właśnie staram się usprawniać młodzież i mam nadzieję, że kiedyś wychowam medalistów, ale jeżeli przyjdzie do mnie chłopak na przykład taki pokaleczony, że tam on garba ma, czy powiedzmy jest chudy, słaby, to ja się cieszę z takiej osoby, że ona przychodzi do nas, ponieważ ja w ciągu pół roku mogę zrobić z niego prostego chłopaka, silnego, sprawnego, wysoko skaczącego. Bo sztangiści mają, nie wiem czy Państwo wiecie, najwyższy dosiężny. Żadna inna dyscyplina nie daje takiego poweru w nogach jak podnoszenie ciężarów. I na koniec bym poprosił tylko o krótki filmik ze sprawdzianu, a Państwa zapraszam do ośrodków crossfitu albo do sztangistów. Nauczcie się Państwo robić rwanie i podrzut, bo to będzie super sprawa. Jak do tego będziecie jeszcze jedli macę i grzyby, to w ogóle będzie pięknie. Czego Państwu życzę i sobie również pozdrawiam. Jeszcze filmik, tak, poproszę i... Można po filmiku. Ja bym tylko chciał koniecznie, żeby Państwo zobaczyli, jak ja dźwigałem. Jak to wygląda, jak prawidłowo technika. Zaraz odpalimy. To na tym sprawdzianie podnosiłem ciężary 190 kg, 240. Tam w ostatnich podejściach w rwaniu to były sprawdzian spała. Tak. Jeszcze chwileczkę, proszę o cierpliwość. Sprawdzian spała, tak. Tylko ten 11, 11.04. Ten, tak, tak.
Jeszcze momencik. Będzie to też doznanie wizualne, ciekawe, bo tam byłem trochę większy, bo startowałem w kategorii super ciężkiej. To dobrze, zanim ładujemy, to może pytania jakieś, coś może Państwa interesuje właśnie.
Czy mógłby pan się ustosunkować?
Tak?
Czy mógłby pan się ustosunkować do techniki wyciskania?
Oczywiście, ja sam robię bardzo dużo wyciskania leżąc i to też jest ćwiczenie, które, to o czym mówiłem, wywołuje te same skutki co rwanie i podrzut, z tym, że tu mamy określoną partię mięśni tylko ćwiczoną. Natomiast przy rwaniu i podrzucie, jak zobaczycie Państwo te techniki, są zaangażowane wszystkie i partie mięśni, jest to bardziej, jeżeli chodzi w ogóle o czas, bo teraz wszyscy jesteśmy zabiegani, mamy mało czasu, pogoda jest zła, nie wiem, dzieci płaczą, późno jest, nie ma już możliwości pójść na siłownię, czy tam pobiegać, no bo las, może nas ktoś napaść, tak? A tutaj, także ja zalecam wyciskanie dodatkowe jako ćwiczenie, ale to jest właśnie, to nam ogranicza ten czas treningu.
A dlaczego zlikwidowano?
A, pan mówi o wyciskaniu stojąc, to jako trzeciej, nie, no to było akurat, to było problemem po pierwsze, trzy boje w ciągu jednego dnia, my jesteśmy taką dyscypliną, często w dyscyplinach powiedzmy pływanie czy tam wieloboje, każda konkurencja jest rozgrywana innego dnia. Natomiast my mamy dwie, jedna po drugiej, to jak była jeszcze trzecia, to było w ogóle takie katorżnicze dla zawodników, że to, no, sami Państwo sobie wyobrażacie, trzy konkurencje, jedna po drugiej, ja po podrzucie już ledwo żyłem, nie wiem jak oni wtedy dawali radę. W każdym razie, no i była ten problem, że tego wygięcia. Jeżeli mamy technikę, jak Państwo zobaczą, rwania i podrzutu, to jest wszystko symetrycznie, dynamicznie, dobrze przygotowany zawodnik nie jest tak narażony na kontuzję. Natomiast przy wyciskaniu był to nienaturalny ruch wygięcia do tyłu, bo zawodnicy chcąc, żeby wycisnąć sztangę, kładli się do tyłu, co było bardzo niezdrowe dla kręgosłupa. Samo wybicie w podrzucie jest dynamiczne i wykorzystuje prawa fizyki. Także zresztą Państwo zobaczycie na tym filmie. Teraz jest 190 kilo. 192 był wtedy rekord Polski. To jest technika podrzutu.
Tu jest bardzo ważna koncentracja, żeby... No i dlatego te... I teraz 240 kg, także to już jest naprawdę duży ciężar. Proszę zobaczyć, jak wygina się sztanga. Chciałem powiedzieć, że 20 lat uprawiałem podnoszenie ciężarów. Czuję się świetnie, czego i Państwu życzę.